Nie posmarowałem się kremem, jak mnie teraz spiecze. Chris, jaki ty jesteś biały. <laughs> Nie, tu możecie ustawiać biel teraz. <laughs> Znacznik bieli. Nie regulować odbiorników, to jest po prostu biały Chris. Młody, cycuszki, cycuszki. Właśnie od zeszłego roku zacząłem wskakiwać, nie wchodzę powoli, tylko zacząłem wskakiwać. Reset jest naprawdę spoko, tak, tak nazywa to mój kolega. Czyli zamacza się głowę i wszystko od razu. To jest naprawdę sympatyczne. Niestety nie będziecie nic widzieć, bo woda jest taka, taka se, ale spoko. Oh.